Czasami w luźnych rozmowach pojawiają się dziwne rozkminy i takie pytania. Na przykład, kto wygrałby pojedynek między Bruce'em Lee a Chuckiem Norrisem? Znaczy nie, to już było, to akurat wiemy. Albo, o, inaczej, kto wygrałby walkę Godzilla czy King Kong? Tego się dowiemy za rok. No to dobra, to może inaczej. Kto by wygrał? Batman czy Cały czas nie. Alien czy Cholera, to też było. Znaczy, ale wiecie, o co chodzi. Odpowiedzi na te inne pytania spróbuję wam pokazać za chwilę.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. Dziś opowiem wam o grze, w której ścierają się najdziwniejsze osobistości. Osobistości, które raczej normalnie nie spotkałyby się na polu bitwy. A to dlatego, że albo żyli w różnych okresach, albo część z nich po prostu nie istniała. <laughs> A tą grą jest Unmatched Battle of Legends Volume 1. Oryginalnym wydawcą tej gry jest Restoration Games, natomiast ten egzemplarz podesłało mi wydawnictwo Ogry Games, które ma zamiar wydać polską edycję tego tytułu i serdecznie dziękuję za wypożyczenie mi tej gry do ogrania i zrecenzowania. Także super pomysł z polskim wydaniem. To tak już zupełnie przy okazji. Czym jest Unmatched Battle of Legends Volume 1? To gra, w której każdy z graczy wciela się w jakiegoś bohatera. W tym przypadku do wyboru mamy Meduzę, Króla Artura, Alicję, tę z Krainy Czarów i Sindbada. I tenże bohater wraz ze swoimi pomocnikami wyrusza na planszę, aby stłuc przeciwnika. I gramy albo 1 na 1, albo 2 na 2 drużynowo. No i przy pomocy kart na planszy będziemy się naparzać i będziemy starali się <laughs> po prostu zniszczyć przeciwnika, sprowadzić go do zera punktów życia. Jak to wygląda? Za chwilę pokażę wam przy stole, a potem wrócimy tutaj i powiem wam, co sądzę o Unmatched. Także zapraszam. Ok, moi drodzy, i oto jest Unmatched przygotowane do dwuosobowej rozgrywki. Widzicie tutaj przygotowanie do bitwy, w której udział weźmie Król Artur wraz z Merlinem przeciw Alicji i Jabbersmokowi. To jest rozgrywka dwuosobowa, można też grać w cztery osoby drużynowo, wtedy dokładamy po prostu kolejne postacie, a w pudełku, które tutaj mam, został jeszcze Sindbad ze swoim przybocznym i Meduza z harpiami, więc można ich wykorzystać do gry czteroosobowej albo po prostu mieszać, jak się tutaj chce.
Co tutaj mamy? Mamy planszę, na której będzie toczyła się potyczka. Plansza jest dwustronna, można sobie grać na której stronie chcemy. Mamy figurki naszych bohaterów, żetony ich pomocników, karty informujące o jakichś specjalnych zdolnościach i podstawowych statystykach naszych bohaterów i przybocznych. Niektórzy bohaterowie mają jeszcze dodatkowe żetony, których używa się do zaznaczania pewnych rzeczy. Mamy kółka pokazujące, ile punktów życia mają nasi podopieczni oraz talie kart, na których opiera się cała rozgrywka. Gracze rozpoczynają grę z 5 kartami na ręku i dzięki tym kartom będą robić różne dziwne rzeczy. Jak wygląda rozgrywka? Gramy w rundach. I gramy do momentu, aż bohater przeciwnika nie padnie na placu boju, czyli nie zostanie wyciosany do zera, jeżeli chodzi o punkty życia. Nieważne, co dzieje się z przybocznymi, ważne, żeby padł bohater. Jeżeli gramy drużynowo, obaj bohaterowie z drużyny przeciwnej muszą paść na glebę. Jak wygląda runda gracza? W swojej rundzie gracz musi wykonać dwie akcje. Dokładnie dwie, ale może wybierać spośród trzech rzeczy, które może zrobić. I może zrobić dwie identyczne, może zrobić dwie różne, jak chce. Pierwszą rzeczą, którą może wykonać gracz, jest akcja manewru. Akcja manewru składa się z dwóch części. Pierwsza część to część wymagana i zakłada dobranie karty stali. Jest to istotne, ponieważ to jedyny moment, nie licząc ewentualnych efektów z zagranych kart, kiedy dobieramy kartę stali na rękę. Druga część akcji manewru to część opcjonalna. Możemy się poruszyć dowolną liczbą naszych wojowników. Każdy może się poruszyć o tyle pól, ile mamy napisane na karcie naszej postaci. Dodatkowo możemy sobie wzmocnić ruch, odrzucając kartę z ręki i dodając do ruchu tutaj wartość, tak zwaną wartość boost, czyli podnosimy sobie ruch jakiegoś naszego wojownika. No i na przykład tutaj Alicja i Jabberwock mają po dwa ruchu, więc mogę się ruszyć o dwa pola na przyległych polach. I to jest akcja manewru. Jest istotna rzecz jeszcze, jeżeli chodzi o dobieranie kart. W momencie, kiedy skończy nam się talia, a musimy dobrać kartę, to nie przetasowujemy stosu kart odrzuconych, tylko każdy z naszych wojowników dostaje dwa obrażenia, czyli nie mamy już talii, nasi wojownicy są wyczerpani i łatwiej zginą. I to była cała akcja ruchu, czy też manewru. Drugą akcją jest akcja Scheme, która zakłada zagrywanie kart.
W akcji Scheme zagrywamy kartę z piorunem, czyli kartę Scheme. Wybieramy jednego z naszych wojowników, który tę kartę zagra, przy czym wojownik, który będzie zagrywał tę kartę, musi się zgadzać tutaj z tym opisem, czyli Jabberwock tej karty zagrać nie może, nie może być jej celem, bo to jest karta Alicji, ale są też, akurat tutaj nie mam karty dla Jabberwocka, karty tak zwane Any, czyli dla dowolnych postaci. Wybieramy wojownika, który tę kartę zagrywa, jest tak zwanym aktywnym, zagrywamy kartę, robimy to, co jest na niej napisane i to jest koniec naszej akcji. I akcja numer 3, czyli atak. Jeżeli mamy na jakiegoś wroga w zasięgu i mamy dwa rodzaje ataków, ataki melee, czyli te wręcz, oraz ranged, czyli zasięgowe. Jeżeli atakujemy wręcz, musimy stać na polu obok naszego celu. Jeżeli atakujemy zasięgowo, musimy stać w tym samym obszarze, co nasz przeciwnik. A jak sprawdzamy obszar? Patrzymy na kolory w tych kółeczkach na planszy. Jeżeli chociaż jeden kolor pokrywa się z kolorem kółeczka naszego celu, jesteśmy w jego obszarze. Na przykład Merlin tutaj jest na fioletowym. Gdyby Jabberwock był tutaj, jest Jabberwock w obszarze Merlina. Tak samo w tym przypadku jesteśmy w jego obszarze. Kiedy atakujemy, gracz atakujący zagrywa z ręki kartę ataku. Karty ataku są oznaczone taką oto czerwonym symbolem. Musi to również być karta zgodna z tym, kto atakuje. Jeżeli nie mamy ataku, możemy zagrać kartę taką ogólną, którą można zagrywać i do ataku, i do obrony. Są to takie fioletowe karty, ale nadal musi się nam zgadzać wojownik. Więc atakujący zagrywa swoją kartę. Obrońca może, ale nie musi, zagrać kartę obrony i znowu są to albo karty takie fioletowe, albo postaram się znaleźć, czy gdzieś tutaj mam, oczywiście, albo karty obrony po prostu, ale tak jak zawsze musi być zgodność postaci. I kiedy obie strony zagrają takie karty, odkrywamy je i rozpatrujemy wyniki. Po odkryciu kart mogą wejść jeszcze zdolności specjalne, których akurat pewnie tutaj nie widać. Zdolności specjalne na kartach rozstrzyga się w różnych miejscach walki. Są to albo rzeczy natychmiastowe, które wchodzą w grę natychmiast po odsłonieniu karty, albo rzeczy w trakcie walki, albo rzeczy, które odpalamy po walce. Jeżeli dwa efekty zachodzą w tym samym momencie, to obrońca rozstrzyga swój jako pierwszy. No i sprawdzamy. Tyle zadaje obrażeń Jabberwock, przed tyloma broni się król Artur, a więc król Artur otrzymał 3 obrażenia, co zaznaczamy na jego zegarku. No i odpalamy efekty. Jako pierwszy odpala król Artur. Po walce, jeżeli król Artur ma 4 lub mniej punktów życia, ale nie jest pokonany, wtedy leczy się do 8. No nic takiego nie zachodzi. A Jabberwock po walce zadaj 2 obrażenia dowolnemu wojownikowi, który jest obok Jabberwocka. No to proszę, król Artur dostaje kolejne 2 hity. I tak kończy się akcja ataku. Oczywiście nasi bohaterowie mają jeszcze specjalne zdolności, których mogą używać, które mogą przechylić szalę zwycięstwa na ich stronę. I tak jak mówiłem, gramy tak do momentu, aż któryś z bohaterów nie zejdzie do zera punktów życia. Wtedy druga strona wygrywa tę walkę. I tak w dużym skrócie wygląda gra Unmatched. Myślę, że można to jakoś podsumować. No dobra, moi drodzy, wiecie, jak wygląda Unmatched Battle of Legends Volume 1. <laughs> Czas zatem powiedzieć, co sądzę o tej grze, a więc co mi się w niej podoba i co mi się w niej nie podoba. I jak zwykle zaczynamy od pozytywów. I pierwsza rzecz, która tutaj mnie ujęła za serducho momentalnie, to są proste zasady. Banalnie proste zasady, które tłumaczy się, nie wiem, w 5 minut można siadać i grać. Wyjmujemy postacie. Hej, tak to wygląda, tu są zasady, 3 akcje, ruch z dociągnięciem karty, skim, czyli zagrywasz kartę i robisz to, co jest napisane, albo atakujesz i zagrywa jeden, zagrywa drugi. Tutaj jest troszeczkę bardziej tam, wiecie, pogmatwane, bo są jakieś after battle i tak dalej, i tak dalej. Te efekty, które trzeba rozpatrzyć, ale to też jest banalnie, banalnie proste. Gra z niesłychanie prostymi zasadami, które uczymy właśnie tak i można siadać i grać. I to jest rewelacyjne. Naprawdę uwielbiam tego typu gry, do których możemy usiąść bardzo, bardzo szybko. Następna sprawa. Proste zasady, ale znowu to jest coś, co mi się bardzo podoba, nieprostackie.
Jest miejsce na delikatne pokombinowanie. Każdy z naszych tutaj wojowników, co również mi się bardzo podoba, działa nieco inaczej. Nieco inaczej będzie podchodził do tematu walki, tak? Czy to wykorzystania swoich, wybaczcie słownictwo, przydupasów, czy to po prostu do pójścia samemu do walki. Alicja, która będzie raz mniejsza, raz większa, tak? Meduza, która będzie oskrzydlała harpiami wszystkich i tak dalej, i tak dalej. To wszystko naprawdę fajnie razem siedzi i daje pole do kombinowania. A co do tego jeszcze trzeba dorzucić, a nie co za tym idzie, tylko co do tego trzeba dorzucić, to fakt, że te postacie nie są jakoś mega trudne do nauczenia się. To nie jest, wiecie, wymyślanie całej wielkiej strategii i taktyki dla tej jednej konkretnej postaci. Nie, bo pomimo tego, że one troszeczkę inaczej się nimi gra, to jednak są dość proste w nauczeniu się. To nie jest jakieś tam, o matko, i co ja mam teraz zrobić? Nie, to jest dosyć proste do ogarnięcia. Podoba mi się możliwość grania 1 na 1 i 2 na 2 drużynowo i to też bardzo fajnie działa. Jasne, można by powiedzieć sobie, a tak, ale jak będziemy grali 2 na 2, to tutaj 2 na 1. No tak, tylko tam jest jeszcze jeden gościu i to może być tu 2 na 1, tu 2 na 1, tu. Te oba składy, 1 kontra 1, 2 kontra 2, naprawdę bardzo fajnie działają. Chociaż ja raczej bardziej skłaniam się ku temu 1 kontra 1 gracz, <laughs> gdzie to słówko unmatched i ta główna myśl gry in battle there are no equals, czyli w bitwie nie ma równych sobie, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie wychodzi, bo kolejna rzecz, która mi się w tej grze podoba, to fakt, że grając zawsze mamy wrażenie, że ten po drugiej stronie planszy jest zdecydowanie lepszy i nie, no to po prostu się nie da. No, tą postacią, którą mamy, no nie da się jej pokonać. A potem się zamieniamy i jest dokładnie to samo. <laughs> Także to mi się tutaj też bardzo podoba. Kolejna rzecz, mechaniczna. System line of sight, czyli ten system, z którego pola widzę które inne pole do ataków zasięgowych. Najprostszy system na świecie, oparty na wizualiach, tak? Na tym, co widzimy na planszy. Jeżeli na kółku, na którym stoję, jest kawałek takiego koloru jak na kółku, na którym stoi przeciwnik, to go widzę i mogę do niego prać.
Banalne. Nic nie mierzę, nie sprawdzam, czy tu linijka przechodzi, czy tu o coś nie zahaczam. Nie. O, tu mam zielone kółko, ty masz też kawałek zielony. Strzelam do ciebie. Jesteś w tym samym obszarze, co ja, mogę cię prać. System, który był już wykorzystany w grze Tannhäuser, czy Tannhauser, jak wymawia się tego, nie wiem. Dość trochę zapomnianej grze i szkoda, ale naprawdę genialnej. System kolorowych kółek, tyle, tak? Jeżeli moje kółko ma taki kolor, albo przynajmniej kawałek takiego koloru jak twoje, widzę cię, mogę do ciebie strzelać. <laughs> Po co udziwniać? Naprawdę, nie mam pojęcia. Także ten system Line of Sight tutaj jest kapitalny, szybki, intuicyjny, po prostu wiesz, co robić i tyle. Dalej, wygląd. No ta gra wygląda obłędnie. Figurki rewelacyjne. Żetony naszych pomocników też są świetne. Cieszę się, że nie są to figurki. Naprawdę cieszę się, że to nie są figurki, tylko dość ładnie wykonane żetony. To naprawdę kapitalnie wygląda. Do tego każdy wojownik ma swoją talię ze swoimi rewersami, swój zegarek w swoim kolorze. Grafika na kartach jest troszkę psychodeliczna, ale jest świetna. Rewelacyjnie do tego wszystkiego pasuje. Plansza, okej, trochę schematyczna, ale również no, wszystko na niej widać, jest tło również tam, gdzie toczy się walka, też dobrze widać i to wszystko rewelacyjnie ze sobą współgra. Także to, jak ta gra wygląda, no, cacko. Otwarty system. <laughs> To jest właśnie system, w którym te pojedynki, no, postacie mogą być, może być ich mnóstwo, tak? Na chwilę obecną mamy ile? <clears throat> 17 różnych postaci. Chyba tylko Bruce Lee jest w takim pojedynczym pakiecie, że kupujemy po prostu Bruce'a Lee i możemy nim grać. Reszta jest albo w takich dwupakach, tam jest jeden taki, to jest Robin Hood kontra Wielka Stopa, drugi to, nie wiem, czy on już wyszedł, ale to jest Czerwony Kapturek kontra Beowulf. No i są czwórki, tak? I to jest właśnie ta czwórka, czyli Volume 1 i tu jest Meduza, Król Artur, Sindbad i Alicja. I jest jeszcze czwórpak, że się tak wyrażę, z Buffy, gdzie jest Buffy, jest Spike, jest Angel i nie pamiętam kto jeszcze. Jest Cops versus Fog, to też jest czwórka, tam jest Dracula, tam jest Holmes, Niewidzialny Człowiek i ktoś jeszcze.
I jest jeszcze dwójka, tam jest Ingen i Raptory, tak? Czyli taki trochę Jurassic Park. No 17 postaci, chyba dobrze to policzyłem, więc wow, a może być więcej, bo tu mogą wrzucić kogo tylko chcą. No, wspomniany już wcześniej Chuck Norris, chociaż on będzie miał pewnie talię złożoną tylko z kart kop z półobrotu, wygrałeś. <laughs> Koniec. Ale rozumiecie, o co chodzi. Otwarty system, kapitalna, naprawdę kapitalna sprawa. Patrzę, co tu jeszcze mam napisane. Pewnie o czymś zapomniałem. To jest naprawdę, <clears throat> naprawdę po prostu na bank. Na bank zapomniałem o czymś. Co? A, szybka. Ta gra jest naprawdę szybka. Już nie tylko, że szybko do niej wchodzimy, ale pach, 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 karta, karta, karta i lecimy. Ikonografia to jest kolejna rzecz, o której myślałem, a o której zapomniałem sobie zapisać na karcie. Tam mamy 6 ikon na krzyż. I one są wszystkie czytelne. Wiadomo, o co chodzi. Same karty są również niesamowicie czytelne. Wiadomo kiedy, kim i w jakim celu mogę tę kartę zagrać. Także wow, po prostu wow. Ale no tutaj się tak rozpływam. Mua, mua, mua. Ale czy jest coś, co mi się w Unmatched nie podoba? No i tak, są takie rzeczy. Jak najbardziej są takie rzeczy. Pierwszą taką rzeczą jest szczęście w dociągu kart, bo mamy talię, z której dociągamy karty i tymi kartami robimy resztę, tak? Atakujemy, bronimy się, wykonujemy jakieś tam <laughs> tajemnicze akcje. Ale no, w zasadzie wszystko zależy od tego, co dociągniemy kontra to, co będzie miał przeciwnik. Czy my będziemy mieli ripostę na to, co zrobi przeciwnik, albo czy przeciwnik będzie miał ripostę na to, co my zrobimy. Bardzo często pojedynki ważyły się, właśnie to był taki top decking, nie? Ho, dociągnąłem to, co potrzebuję, pach, wygrałem, dziękuję, do widzenia, chociaż walka była taka, wiecie, na grubość farby. I to jest troszeczkę irytujące w połączeniu z tym systemem, gdzie no nie możemy sobie przewinąć talii, żeby czegoś tam, wiecie, poszukać, przetasować i tak dalej, bo kiedy kończy nam się talia, no to jesteśmy troszeczkę w ciemnej, nie? <laughs> I ten top decking, to szczęście w dociągu, fakt, że no możemy mieć paździerz na ręku i nie będziemy w stanie nic ciekawego zrobić, albo nie będziemy w stanie odpowiedzieć na to, co zrobi przeciwnik, nie będziemy w stanie jakoś dobrze na przykład użyć naszego przydupasa i tak dalej, i tak dalej. Bywa irytujący i czasami potrafi no, ustawić rozgrywkę. A to To jest mocno, mocno drażniące. I druga i trzecia rzecz jakby połączone, które troszeczkę mnie drażnią, ale nie są to rzeczy mechaniczne. To jest takie wydawnicze, że tak powiem. Chciałbym po pierwsze zobaczyć troszkę większe pakiety niż czwórki, tak? Czwórki, dwójki są ok, pakiety pojedyncze są dziwne dla mnie, chociaż jakoś jestem w stanie to zrozumieć, bo nagle robi się dużo plansz, ale dużo plansz też jest fajne. Tyle, tak? Ale troszeczkę większe pakiety i rzecz, która już teraz w tej grze jest potrzebna jak coś, co jest bardzo, <laughs> coś, co jest bardzo potrzebne. Big Box. Słuchajcie, jest 17 postaci, jeżeli dobrze policzyłem, rozbitych na 3, 4, 5, 6, 7 pudełek. Takich i trochę mniejszych. Więc jeżeli chciałbym gdzieś iść, żeby, no dobra, to sobie pograjmy, no to biorę kilka takich pudełek ze sobą. A ja chciałbym wziąć jedno. Duże, ale jedno. Big Box w tej grze no jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebny i ja mam nadzieję, że kiedyś taki Big Box się pojawi. I to w zasadzie wszystko, co mi się nie podoba w Unmatched Battle of Legends. Czas zatem to podsumować, a więc trzy pytania, trzy odpowiedzi. Pytanie numer 1. Jak chętnie znowu usiądę do Unmatched, ubrane w moją BGG-ową ocenę? I siedziałem, zastanawiałem się, zmieniałem tę ocenę kilka razy, trawiłem to wszystko, ale finalnie jest to 9. Szybka, łatwa do nauczenia, bardzo łatwo wciągnąć nowe osoby do tego, pokazać im tę grę i lecimy. Emocjonująca, jasne, to szczęście do ciągu, ten top decking, to, że może mi iść kiepsko, bo przestanę dociągać karty dobre do sytuacji i będę musiał, nie wiem, uciekać, kombinować, a przeciwnik będzie miał te fajne karty. To jest irytujące, ale ta gra jest krótka, <laughs> jest szybka, jest intensywna. I to, że teraz przegram w ciągu 10 minut, bo po prostu karta mi nie podeszła, to minęło 10 minut. Tasuję karty, rozstawiamy figurki, jedziemy znowu. Koniec, tak? <laughs> Lecimy ponownie. Niesamowicie przyjemna zabawa. Coś, co no jest w pewnym sensie takim powiewem świeżości. Szybkie, przyjemne, emocjonujące. Chociaż muszę powiedzieć, że lekko Unmatched stoi u mnie za Battleconem. Mam u siebie recenzję Battlecona, jeżeli ją sprawdzicie, to jest recenzja sprzed 2 lat, tam dałem 8, ale ona już się u mnie podciągnęła. Tyle, że jeżeli chcemy porównać Battlecona i Unmatched, to Żeby wyciągnąć jakąś grę taką, wiecie, dobra, siadamy i jedziemy, to wyciągnę Unmatched. Bo tak jak mówię, jest szybszy do przetłumaczenia i tak dalej, i tak dalej. Łatwiej kogoś w to wciągnąć. BattleCon to już jest jednak system, nad którym trzeba trochę posiedzieć, trzeba pokombinować, trzeba się bardziej nauczyć tych postaci i trzeba się w niego wciągnąć, tak? Natomiast BattleCon podoba mi się troszeczkę, troszeczkę bardziej nadal. Mimo wszystko jednak Unmatched, dziewiąteczka, bardzo chętnie zagram, chętnie zaproponuję. Ja chcę zobaczyć Unmatched po polsku jak najwięcej i w ogóle jeszcze jak najwięcej kolejnych, kolejnych wojowników, bo im więcej możliwości wyboru, tym weselej. Wiecie, przynosicie na jakąś, no nie powiem na imprezę, ale na spotkanie planszowe kilka pudełek Unmatched i wszyscy grają. Każdy ma swoją planszę, wybiera wojowników i jedziemy, nie? Dziewiąteczka dla Unmatched. Ode mnie kolejne pytanie, czyli numer 2, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał, znaczy nie dostałem jej do recenzji, tak? To pudło wraca, to pudło jedzie dalej, będzie u kolejnych recenzentów. Ja sobie znalazłem te gry za to pudełko to jest 170 zł, oryginalnie angielskie. Kolejne czwórki to też jest mniej więcej ta cena. Dwójki, czyli Kapturek z Beowulfem, Raptory z Ingenem i Robin Hood z czarną stopą, z wielką stopą. To jest jakieś 115, nawet 90 zł chyba. No Bruce Lee to jest jedna figurka, więc tam później ewentualnie, ale to jest jakieś 50 zł. I powiem wam tak, te 170 zł to jest trochę drogo, bo pudełko jest spore, ale tu jest naprawdę sporo powietrza też. Jakby nie było. Ja myślę, że to wszystko zmieściłoby się tak w takiej połowie. I trochę by mnie to bolało, ale myślę, że bym kupił. Ja mam nadzieję, że polska edycja będzie tańsza. No, jest na to spora szansa, myślę, tak? I jeżeli polska edycja będzie tańsza, to <laughs> spoko, tak? Spoko. I chętnie bym po prostu potem nawet zbierał kolejne, kolejne pudełka, równocześnie ze zbieraniem pudełek do BattleCona, bo chcę mieć oba. I właśnie to jest drugie pytanie, trzecie pytanie w zasadzie, które też łączy się jakoś z tym drugim. Czy Unmatched zostaje u mnie w kolekcji? No nie, <laughs> bo ten musi wyjechać, niestety. Chętnie bym uciekł na Kajmany z tą grą, żeby została u mnie, ale musi ode mnie wyjechać. Natomiast jak tylko się pojawi mój własny egzemplarz w kolekcji, to zostanie. Nie mam problemu z tym, że u mnie na półce obok siebie będzie Unmatched i BattleCon.
Dwie gry, które działają w tej samej niszy, tak? Ale robią to troszeczkę inaczej. Jedna prostsza, szybsza, tak, łatwiejsza do wytłumaczenia i druga, w którą trzeba się wgryźć. No i jeszcze Mage Wars, ale to jest, wiecie, zupełnie inna zabawa, tak? Ale ta szybka Street Fighterowa walka, Unmatched i BattleCon, spokojnie obie mogą u mnie na półce leżeć i na przykład nie żałuję teraz, że nie wszedłem w Exida, który przy tych dwóch grach jest dla mnie bladziutki, po prostu. Dobra, to tyle <laughs> na dzisiaj. Dzięki wielkie, że nadal tu jesteście i to wszystko wytrzymujecie. Jak zwykle zachęcam do lajkowania, komentowania. Zaglądajcie na Facebooka i na Instagram kanału. Linki są w opisie do tego materiału. Głoście dobre słowo o moim kanale. Jest nas w momencie, kiedy to kręcę, 7601 widzów, czy też dwóch. Mam nadzieję, że będzie więcej, bo czemu by nie? Fajnie, jak to rośnie. Nie mówię, że nie. Dlatego, jeżeli lubicie, podoba wam się to, co robię, subskrybujcie, to nic nie kosztuje, a ja się będę cieszył. Nie będę pokazywał, jak się cieszę, ale będę się cieszył. <laughs> Jeżeli bardzo, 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 bardzo wam się podoba to, co robię, znowu tak zrobiłem, to zerknijcie na Patronite'a, może przyjdzie wam do głowy wesprzeć mnie w ten sposób. To już trochę kosztuje, ale dołączycie do grupy niesamowitych i zakręconych ludzi, którzy raz na jakiś czas mają jakieś fajne bonusiki z tego powodu, że wesparli mnie <laughs> w ten właśnie sposób. Ale, co jest istotne, zachęcam was też do zaglądania do innych recenzentów. Tych, co robią wideo, tych, co robią podcasty, tych, co piszą na blogach. Bo warto dowiadywać się o grach planszowych od różnych ludzi, poznawać różne opinie, bo każdy z nas zupełnie inaczej patrzy na gry planszowe. Jedni lubią euro, drudzy lubią przygodówki, inni lubią każdy rodzaj gier. Na inne rzeczy spoglądamy, na inne rzeczy zwracamy uwagę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I warto poznać różne opinie, zanim wyrobi się własną. A i tak to wasza własna opinia będzie najważniejsza, bo to wy będziecie grać w te gry, a nie ja. Znaczy ja też, dobra, nieważne. <laughs> Ale przede wszystkim grajcie. Dużo grajcie, namawiajcie innych do grania, bo to jest rewelacyjna rzecz, rewelacyjna metoda na spędzanie czasu. I wspierajcie też czasami innych twórców recenzji w internetach. Oni też zasługują na waszą uwagę i na wasz czas, a może czasami nawet na wasze grosze, czy tam złotówki, czy cokolwiek. Także zastanówcie się nad tym. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Do zobaczyska.